Siemaneczko, z tej strony Gmeracz i witam was w YouTubers Life. Zaczniemy może naszą historię w świecie wirtualnym, może tam lepiej pójdzie niż normalnie, chociaż i tak fajnie, że jest was jedenastu. Dla mnie to i tak jest coś fajnego. Więc nic, próbujemy, lecimy, zobaczymy. I pamiętajcie, jak się wam spodoba, łapeczki, subskrypcje, a na pewno będzie więcej tych odcinków, więc zapraszam, tworzymy naszą postać. <laughs> No i jak widzieliście, trzy monitory, na pewno czegoś takiego nie mamy, nawet ja tutaj takiego czegoś nie mam. Więc okej, czy stworzyć faceta, czy kobietę? Pytanie. Zrobimy faceta. Yy, fryzurka, fryzurka, fryzurka. Którą fryzurkę tak nawet tak szybciutko może będziemy reprezentacyjni? Nie, może to tacy, taki będzie ok. Oczy, oczy, oczy niebieskie. Yy, takie. O tak. Dobra, usta. Usta to teraz pytanie. To jest być ślicznie. O, o. Okej, niech są. Bródka, bródka, no okej, no nie mam takiej jak ja. Ale zabierzemy. Może to dzieciak i broda, ale okej, no. Niech jest. Czapka, czapki, czapki ja oczywiście nie mam, więc tej czapki też nie biorę. Chociaż lubię chodzić w dżokejkach. Bluza, bluza, czyżby tu coś... Jak to wygląda? To... To będzie ok. Spodnie, spodnie do tego niebieskie nie za bardzo. O, może być buty. Buty ciekawe. Będziemy w zielonych, niech jest. Podoba mi się zielony kolor. Okulary, okulary. Nie, zostawimy bez może. Okej. <clears throat> Kim my chcemy być? Czyli co mamy? Preferencje do bycia.
gwiazdą. I oczywiście gaming. Nazwiemy się jak nie inaczej jak Gmeracz, a kanał będzie Gmeracz T V. I jedziemy. Ok. Dobrze, nauczyliśmy się poruszać. Ok. Zbierzemy, no nie mamy nic innego. No oczywiście gameplay. Start. Czy mamy coś? Love. No bez filtra niestety nie mamy. Może dokupimy sobie mikrofon. Nie, nie będziemy na razie, mamy wszystko co mamy. Ok, dziesięć punktów. Nie będziemy zmieniać nic. Siadaj i robimy. I co teraz? Pio-, piosenka. Hmm, mamy zaśpiewać? Nie, fany. Nie, zrobimy zwykły. Ok, co dalej? Yy, off topic. Off topic i teraz... A, już więcej nie mamy punktów, ok. Mamy tylko dwa. Spoko. Nic nie zrobimy. Poukładamy to, może coś z tego będzie. A jak tutaj? Nie ma pojęcia. Energii mamy dziesięć do renderingu. Dodamy tytuł. Fokusa nie będziemy zmieniać. Ok. Tu się nic nie da zrobić. Jedziemy. <clears throat> Mamy levelek.
No i spublikujemy, zobaczymy, czterdzieści osiem procent. No nie jest to piękny wynik, ale zawsze coś. Okej. Mhm. To przejdziemy się. Pouczymy się, zobaczymy. Szybko. Dobrze. Cake ball, nie mamy nic. Mhm, no dobrze. Idziemy do shoppingu. Amazing On. Ok, ale na razie zobaczymy, co oni mają tutaj. Sprzęt. To mamy, no ale na razie nas nie stać, mamy tylko stówę, tak? Nic nie możemy kupić, o klawiaturę byśmy mogli. Ale ja na razie nie patrzę za tym. Kamerka. Czy my kamerkę... No na razie pojedziemy na starym sprzęcie, tak. I grę jakoś by można byłoby coś tutaj wybrać. Tam to jest droższe, to nie. Super Sexy Valkyria, tak? Okej, to Super Sexy. To jest jakiś kombat czy coś. Nie znam tych jeszcze oznaczeń, ale zabierzemy to i kupujemy. Za cztery, za prawie pięć godzin będziemy mieli. Nie ma żadnych komentarzy. Co to jest? Mój internet, tak. Statystyki. Aha, to, to już jest jakiś ranking, tak? Ranking YouTube. Monthly goal. Minimum sto k. Ok, na razie nie, nie, nie bawimy się, bo nie znam wszystkich rzeczy. Mamy tutaj opublikowany film, więc ok, bierzemy następny. Co będziemy czekać? Choice the game. I sexy sexy nagramy. Jest to teraz popularne, więc ciągniemy.
Yy, low resolution. Nie wiem, czy to wybrać, co to zrobi. No wybierzemy, bo w sumie to i tak nam nic nie, nie zmieni przy wyborze. I tak będziemy mieli chyba te dwa. Ok. Super sexy, jedynka, tak, jedziemy. Tworzymy następne video. Jedziemy. Topika ułożymy. Oj, źle? A źle, bo to był początek, to. Happy expression. No też nie dopasowaliśmy, tak? Ale jaja. Hmm, no dobra. Okej. Nic się z czasem nie zmieni. Tytuł dołożymy. Kolor. Okej, jedziemy, zobaczymy. O, sześćdziesiąt procent, ładnie. Nowy level, nowy level, nowy level. Czyli w akcji będziemy lepsi. Fajnie. Okej, publikujemy. Niech się publikujemy. Co my musimy zrobić teraz? Co my tutaj... O, mamy jakieś karty. Funny comments. Okej, może nie będziemy patrzeć na wszystkie. Odblokujemy od razu, szybciutko lecimy dalej. Co możemy... Aha. Nie, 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 nie chcę. Przebrać się? Nie, nie przebieramy się, będziemy tacy. Jak jesteśmy. <clears throat> Czy jeść musimy? Nie musimy jeść. Co my możemy zrobić? Czy my możemy gdzieś jeszcze pójść? Możemy porozmawiać z mamą? Nie możemy porozmawiać z mamą. Czyli wszystko się dzieje wokół naszego pokoju. Drzwi. No takie może... O, info. Co jest w info? Info o komputerze. dziewięćdziesiąt procent życia, tak? Aha, czyli takie rzeczy nam dodawają energię. <clears throat> Przepraszam. Teraz, czy one dawają nam tyle punktów, czy to po prostu wykorzystuje punkty? Nie wiem, nie mam pojęcia. Co jeszcze tam mamy? Upgrade to nie. Shopping też na razie nie. Musimy tysiąc wyświetleń zdobyć. Więc nagrywamy następny? Tak, nagrywamy następny.
Wrócimy do Empire'a. Spada popularność, ale nie, może jednak nie. Jeżeli spada popularność, zabierzemy się za ten tytuł. Pociągniemy od razu drugą część. dziesięć punktów renderingu. Nagrywaj, chłopie. Okej, tam coś mamy. E, off topic nie. Co tutaj będzie? Tak, to się wpasowało. Pięknie. I teraz możemy tylko to wybrać. Zobaczymy, czy to się... No właśnie, nie wpasowało się. Ale okej. Przecież nie jesteśmy tutaj na razie niczym wielkim. White color. Nowy rekord kontentu. Pięknie. Widzę, że w akcji to jedziemy równo. Postprodukcja na, na mnie idzie. Ale będzie dobrze. O, mamuśka przyszła. Cześć, mamo. Co jest? No, pójdę do szkoły, jasne. Pouczę się tak. Jasne. Zobaczymy tylko nasz kalendarz. Co tutaj? trzydziesty pierwszy. Gdzie tu jest data? Tu jest data. trzydziestego pierwszego mamy egzamin, tak? Egzamin, czyli będzie trzeba się pouczyć. A cóż to? Okej. Gameplay mamy nagrać, tak? Ale na razie my się pójdziemy pouczyć. Otwórz paczuszkę. Mamy Hive Life'a. I mamy nagrać dla naszej koleżanki, czy kto to był? Gameplay. Okej. Choice the game. Hive Life. Gdzie jest Hive Life? Jasne. Gameplay. Nagramy dla ciebie. Jedziemy, jedziemy. Przecież nic nie ma.
Ten. Teraz i nic więcej. Ok, mamy level drugi. Pięknie. A to co to się stało teraz? Co będzie lepsze? Tak, może pójdziemy. Procedura pięćdziesiąt procent. Nie ma źle. O, mamy kwali-, jakość filmu dwanaście, pięknie. Ja... Nie da się odtworzyć, ok. Publikuj, jedziemy dalej. Jak nasze... Time to sleep, ok. Już idę, już idę, już idę. A, muszę iść. Dobra, idź spać. Jak wstaniesz, będzie trzeba zjeść. <clears throat> Kasa, kasa się zgadza. Nowy? Aha, event. Gdzie jest? Aha, bilet kosztuje stówę. No niestety polecił nam kolega, ale niestety nie mamy. Jak wygląda z naszym testem? Słabo, słabo, a my chcemy się nauczyć czegoś. Nie chcemy być nieukami. Idziemy zjeść. Nowa karta. A, logo Wincze. Okej. Dobrze, jeżeli jesteśmy już tak nafaszerowani żarówkami, może by było fajnie wykorzystać to. Okej. Level, dobrze, dobrze. Aha, to się samo pokazuje, dobra, w porządku. Yy, idziemy. Go shopping, nie. Może zupgrade'ujemy? Nie, mamy na bilet. A chcemy się tam wybrać. Ale my teraz nagramy znowu sexy sexy. Yy, tak. Sexy sexy nagramy. Tu na razie chyba nic nie mamy do wyboru. To jest zależne od naszego sprzętu. Power dziewięć.
Ale wiecie co? Może jednak zupgrade'ujemy coś do sprzętu. I co możemy? Mikrofon. Mikrofon. Czy mamy tutaj lepszy mikrofon? Tak, wybierzemy ten mikrofon i kupimy. Wystarczy nam mikrofon. Ok, no ale szybko mi przysyłajcie to, bo chciałbym zdobyć troszeczkę tego. Mamy osiem łapek w górę, pięknie. Wy też oczywiście zapraszam was do tego. I co do gry, gra jest świetna. Jest fajne takie wczucie się, ciekawa i szkoda, że to jest jeszcze wczesny dostęp, ale jak na wczesny dostęp naprawdę prezentuje się świetnie. Mamusia cały czas wyciera ładnie, przynajmniej my nie musimy, bo komu się chce sprzątać. Okej. Ale no nic, no coś nam tu nie przychodzi to. Dlaczego? No ja chcę, ja chcę to. Póki jest popularne. Upgrade. Ile upgrade kosztuje? Aha. Fuck, fuck, fuck. Nie tak. O, jest, jest, jest mikrofon. Mamy mikrofon, pięknie. Teraz możemy nagrywać. Teraz możemy nagrywać. Choice the game. I nasze sexy. Sexy. Mikrofon no filter. No, bierzemy moda, zobaczymy. Plus jeden daje nam. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic. Idziemy. Tak, trzeci odcinek już. Co to jest? Aha. To za chwilkę zobaczymy. Mamy trzeci poziom. Wave hello. Funny comments. Oczywiście to jest właśnie dobry wybór, bo tutaj tylko strzałka idzie w prawo. Tam mieliśmy głos. Czyli trzeba by wybrać to. Dobrze?
Funny comment. Skomentujemy może. Albo off topica. Nie, fuck. Jednak nie dopasowaliśmy to. No nic, zobaczymy, co z tego będzie. Oj, zapomnieliśmy. Nie, trzeba jeszcze raz nagrać. Fucking shit. Jeszcze raz wyrzuć do kosza. Nie będziemy materiałów. Tak, mamo. Bierzemy te sekcje. Jeszcze raz. Kurczę, straciliśmy czas. Nic nie publikujemy. Tu mamy wszystko ok wybrane. Ok. Wave hello. To pasowało się. Teraz wpasuje się? Wpasowało się. I teraz tak. Będzie? Pięknie. Zobaczymy. Hello jest, pasuje. To też pasuje. Tutaj nie ma nic. Ok. Tytuł. Fokus nie. To tak. Render jedenaście godzin. O kurcze. Ale content mamy dziewięćdziesiąt sześć. Pięknie. Wszystko poszło na plus. Bardzo fajnie. No i publikujemy. Odblokujemy sobie jeszcze profesjonalny komentarz. To jest coś. I tutaj mamy talenty. Teraz talent. No, no bierzemy to. Casuale to. Okej. Jesteśmy zmęczeni, więc ja się powoli wybieram spać i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już na pewno niebawem się pojawi, a teraz Was zachęcam do łapkowania, udostępniania innym i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco z tą grą i ze mną. Do zobaczenia, żegna się z Wami Gmeracz, pa pa!